Z Ewangelii według świętego Jana. Potem nastąpiło święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś znajduje się sadzawka owcza, nazwana po hebrajsku Betesda, zaopatrzona w pięć krużganków. Wśród nich leżało mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych, którzy czekali na poruszenie się wody. Anioł bowiem zstępował w stosownym czasie i poruszał wodę. A kto pierwszy wchodził po poruszeniu się wody, doznawał uzdrowienia niezależnie od tego, na jaką cierpiał chorobę. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: Czy chcesz stać się zdrowym? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już dochodzę, inny wchodzi przede mną. Rzekł do niego Jezus: Wstań, weź swoje łoże i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: Dziś jest szabat, nie wolno ci nieść twojego łoża. On im powiedział: Ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje łoże i chodź. Pytali go więc: Co to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: Oto wyzdrowiałeś. Nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Chwała ci, Panie.
Wielokrotnie, myślę, już ten <clears throat> fragment Ewangelii rozważaliśmy, ale tak jak Bóg nigdy nie zmęczy się tym, aby nas zapewnić o swojej miłości, tak i w tym słowie pokazuje nam swoje miłosierdzie, jakie ma dla każdego człowieka. I to Jego miłosierdzie obejmuje nas całego, nasze ciało i też naszego ducha.
I tak jak Pan Jezus obiecał, że zostanie z nami aż do końca świata, tak właśnie pozostał w Kościele w swoich sakramentach. Bo i w naszych czasach jest tak dużo chorych na różne choroby fizyczne, może ich zakres się zmienił, mówimy o tak zwanych chorobach cywilizacyjnych. W każdym razie chorych jest wielu. Jest też szereg chorób, które właśnie biorą się z pewnego też zagubienia w tym świecie, chorób psychicznych, one narasta ich ilość. Jest cała rzesza chorych. I to uzdrowienie, jakie Pan Bóg proponuje, jest w zasięgu ręki każdego z nas. Tu nie, nie musimy tu czekać, nie musimy tu ustawiać się w kolejce, nie, nie musimy się tam pchać jak tutaj do tego, do tej sadzawki i czekać na poruszenie wody. W każdej chwili mamy przystęp do sakramentu pokuty i pojednania. I to jest, po pierwsze, tam dokonuje się nasze uzdrowienie i uwolnienie, a później w sakramencie Eucharystii, przyjmując Komunię Świętą, też możemy dalej do, doświadczać uzdrowienia, umocnienia na drodze wiary, wszelkich potrzebnych łask koniecznych nam do życia. I tak jak wtedy Jezus pytał tego sparaliżowanego, który już od trzydziestu ośmiu lat cierpiał i czekał na to poruszenie wody i skarżył się, że nie ma człowieka, który by go, mu pomógł i doprowadził go w tym czasie poruszenia wody. Tak Jezus mówi do, do każdego z potrzebujących, czy chcesz stać się zdrowym? Może można powiedzieć, co za pytanie. Człowiek leży tyle lat, czeka. Wiadomo, że chce być zdrowym, ale to nie jest wcale takie oczywiste. I tak i w naszych czasach widzimy tak wielu chorych, ale czy oni rzeczywiście chcą być zdrowi? Czy oni rzeczywiście chcą przyjść do źródła uzdrowienia? Tu jest też ciekawy ten motyw, kiedy otrzymuje już łaskę uzdrowienia ten paralityk, że Jezus go przestrzega, aby już więcej nie grzeszył, żeby mu się coś gorszego nie przydarzyło.
To jest też przestroga dla każdego, że mamy zabiegać nie tylko o uzdrowienie fizyczne, bo wiem, że jest też sporo takich osób, które chcą, proszą Boga, szukają tego uzdrowienia, jeżdżą na różne spotkania charyzmatyczne, ale później jakby nie, nie przychodzi przemiana ich życia. I dlatego Jezus napomina, żeby coś gorszego się nie przydarzyło. A cóż może być gorszego niż utrata Jego łaski, niż utrata zbawienia? To jest to, co najgorsze może spotkać człowieka. Dlatego każde uzdrowienie jest wielkim darem, czy to fizyczne, czy, czy duchowe, wewnętrzne. Jest wielkim darem, ale też i zadaniem dla człowieka, aby wzrastał w nawróceniu, wzrastał w przemianie myślenia i postępowania, aby szedł za Jezusem i dawał świadectwo tego, czego doświadczył. A jeśli chodzi jeszcze o tego człowieka, którego paralityk właśnie nie miał, żeby, żeby go podprowadził, myślę, to jest też takie nasze zadanie, żeby innych podprowadzić do Boga, podprowadzić do sakramentów świętych, uświadomić im, że nie muszą nie wiadomo czego szukać, jakichś gruszek na wierzbie, czy jeździć gdzieś, objeżdżać cały świat, szukając nie wiadomo czego. Jeśli mają pragnienie, jeśli mają jakąś głęboką potrzebę, żeby im podpowiedzieć, żeby zwrócili się i w tych prostych znakach doświadcza, doświadczyli tej uzdrawiającej, przemieniającej, uwalniającej mocy Jezusa, którą zostawił w tych sakramentach. Chwała Panu.